Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. I tak niespodziewanie wyskakuję z odcineczkiem z The Crew 2 oczywiście. A to tak sobie na spontanie, bo sobie tak lightowo sobie jeżdżę. Coś tam sobie poodkrywam, jakieś autko kupię, wpadnie mi jakieś autko. No na lajcie sobie przygotowuję się po prostu pod Motorfesta. I sobie tak robię sobie tutaj te aktywności wszystkie. Ale mówię, bez spiny, jak widzicie, tutaj mam 50, tu 13, tu 8, tu 2. Tutaj sobie rally, ride'y robię i tak dalej. Jak widzicie, tutaj moje postępy, na przykład Monster Trucki mam 100%, łódeczki 100% i tak dalej. Sobie tak lightowo gram, jakieś motorpasy sobie tam robię, jakieś submity i tak dalej. No i teraz sobie właśnie przechodziłem Rally Raid i mam wszystko zaznaczone, zaliczone poza tymi, które tutaj jest wymogi Enforce, ale przed chwilą ograłem sobie ostatni odcineczek, ostatnią traskę i sobie zmienię tutaj i odpalę sobie ten wyścig jeszcze raz. I ogólnie aż się zdziwiłem, co tu się dzieje, kurde. Podejrzewam, że wiecie, no wy gracie w tą grę już pewnie wiele lat i każdy z was doskonale wie, co tutaj się dzieje, ale dla mnie, no, tak mnie zaskoczyło.
3, 2,
I aż sobie jeszcze raz pojadę
1.
i patrzcie, co się dzieje. Uhuhuhu. Leci UFO, ja pierdzielę, jak się zdziwiłem, jak pierwszy raz tutaj jechałem, coś niesamowitego, kurde, i w ogóle jak fajnie to wygląda nawet, nie?
Hello? Hello? There has to be somebody out there.
Wiadomo, no, graficznie przy Forzie czy tam jakimś motorpasie, no to już ta motorpasie, motorfeście ta gra odstaje, ale no naprawdę te nowe mapki, które pododawali na już tak jakby w ostatnim czasie, no to one są ładnie porobione.
I knew this day would come, and now I can't even... Hey, you! Down there in the canyon! Wow, you're so lucky. You gotta check that out.
No i ta inwazja UFO tutaj, kurde, mnie zaskoczyła bardzo. Lecimy sobie. Jest tutaj ten statek porozbijany, pełno części sobie leży. Fajne takie oświetlenie, różne je porobili. O nie! Proszę, o dobra. Trzeba przyspieszyć, kurde. Zaliczyć od razu na pierwszym. Zobaczcie, kurde. Jak to nieźle wygląda. Ale zrypałem. O! Dobra, no mamy trochę przewagi.
Go, go, go! Step on it! Hey, grab some alien debris, okay?
Cisnę, cisnę.
For me, all right?
Rozbity statek, ale to nie jest jedyny statek na mapie. Tu jeszcze zaraz będą latać kolejne. No mega się zdziwiłem, bardzo fajnie to zrobili. Nie spodziewałem się w ogóle takiej inwazji UFO. Jest już... O, widzicie? Patrzcie to. I biedne krowy poleciały.
I've been saying it for years.
<laughs> Ale jaja, co?
They're here for our core resource.
UFO porwało krowy.
Cows.
To ja już mówię, nie mogę się doczekać, co będzie w Motorfeście. Tak, kurde, będzie zarąbista ta gierka, coś czuję. No już przetestowałem betę i mega mi rozwaliła system, więc no, czekam z niecierpliwością i będziemy ogrywać. No i mamy metę na średnim poziomie. Easy zaliczyłem sobie przed filmem.
An alien abduction?
I patrzcie to.
I told you you were lucky. I wish I could fly off with you. You're going to be so...
I UFO mnie porwało. No i mamy zaliczone na wyższym poziomie. Hajsik zarobiony. Padła 129 ikona. Jak tam widzicie, motorpasik 50 level bez problemu. No to tam sobie leci. Wiadomo, to nie jest żaden wyczyn. No ale powoli sobie tam dokręcam. Gram sobie, a to nieraz w ciągu tygodnia odpalę z raz. Przeważnie w weekend sobie coś tam pogram z chłopakami na Discordzie. No i tak sobie to leci. Nie mam jakichś tam mega zarąbistych fur. Mogę wam nawet pokazać, tak jeżeli z ciekawości sobie możecie sobie zobaczyć. Chodźmy w pojazdy, lecę do lewej strony. Zdobyłem sobie tego DeLoreana kosmicznego. Mam tutaj 3000 GT VR4. Mam tego Nissanka, który był też edycji Malu do zdobycia. Mam GTR-ka Haru Edition, proszę bardzo. Camaro ZL1. Vanquish Aston Martin, Mustang Boss. Ten Mustang jest właśnie też z Motorpassa. TT RS Coupe. Camaro RS Ghost Edition też jest z Motorpassa. I zdobyłem, zobaczcie, wykupując Motorpassa też sobie tego 300 plus Divine Edition Chirona Super Sport, więc mam jedną super kurde furę do przeniesienia do Motorfesta, więc z tego się cieszę. O, tu mam parę części do wrzucenia, no to mam tego X-klasę Mercedesa do terenu, Budgie, motorek, mam, kupiłem sobie ten Monster Trucka sobie kupiłem, żeby zaliczyć sobie Monster Trucki na 100%. To był najtańszy Monster Truck, ale mam go na 140 poziom i w zupełności wystarczy. Łódkę też, o, nie mam na pełny poziom, widzę, 220 na 250 i samolocik. No i tak to sobie wygląda. Tutaj sobie powoli Dokręcam moją terenówkę na złoto. Tutaj mi brakuje jednej złotej części, tak to już mam wszystkie inne złote. Złomujemy. I to by było. A, w sumie te części mogłem do tego wrzucić. Kurde, ale co ja zrobiłem? Dobra, w dupie to. No i widzicie, tak ja tak gram. <laughs> No i tyle. To taki szybki odcineczek właśnie, ciekawostka z tym UFO zrobiło na mnie wrażenie. Tak samo właśnie inne też mapki, takie końcowe. O, bym przywalił kamień. Takie końcowe w różnych innych rodzajach wyścigów też są bardzo fajne. Tak samo właśnie tego DeLoreana zdobyłem. Możecie sobie tam poszukać, pokombinować i sobie też coś zawsze dokręcić, żeby mieć co przenieść do Motorpassa, Motorfesta, ale mylę. Do Motorfesta i tyle. The Crew 2 jest bardzo tanie. Ja kupiłem jedynkę i dwójkę za jakieś tam 30 chyba 3 złote. Także polecam. Możecie sobie powiedzieć. Oczywiście model jazdy jest kartonowy, ale tak do luźnego pogrania, dla odstresowania się można sobie pograć. Dobra, ja kończę. Dziękuję bardzo za obecność na odcinku. Strzałeczka i do następnego. Cześć.